Siemano gitaro, słuchajcie, dzisiaj jedziemy w góry do Zakopanego, także zabierajcie się razem ze mną, ale przedtem zostawcie lajka, zasubskrybujcie ten kanał i proszę, wbijmy w końcu te 13 tysięcy subów.
Że jeszcze zobaczę, jak na ławce jarają swiwki. Staliśmy z nimi tam pod tym blokiem, gdzie matki wciąż wołały ich za skalę. I tak skończymy o świcie.
Słuchajcie, jesteśmy już prawie na szczycie Grzesia, czyli na takiej wielkiej, wielkiej górze, a wspinamy się od Chochołowskiej. Jesteśmy już na samej górze Grzesia i teraz czas na odpoczynek.
Przybij piątkę ze słupki.
Zobaczcie, jaki jest ładny widok na wszystkie góry.
I na Słowację.
Jesteśmy obok na Słowacji tutaj. Jesteśmy. Super. Jesteśmy teraz na wyciągu w lato. Tak jak się jeździ w zimę, tylko teraz będziemy schodzić na piechotę bez żadnej deski czy nart. Dzisiaj jestem w Zakopanem i postanowiłem wejść do wody, która ma, słuchajcie, 8 stopni, więc wchodzimy. Dobra, tu jest zimna. Także słuchajcie, mega ładnie jest. To sami zobaczcie. Tam są góry, przybliżę wam. Za mną zobaczcie, jak jest ładnie. Ładnie jest, przepiękne niebo jest. Więc naprawdę polecam Zakopane. Jeżeli jeszcze macie czas w wakacje, to wpadajcie w góry Zakopane.
A tutaj się zaczynają krupówki. Czas przejść przez rzekę po kamieniach. Prawie jestem już na szczycie, więc trzymajcie kciuki i zaraz
1850 metrów.
1850.
Korab.
Korab.
Prawie, czyli tylko tam musimy się bić. Ścieżka jest widoczna, wypełniona turystami po brzegi.
Moim oczom ukazał się taki ładny widok. Tam są góry.
Tak naprawdę to widok jest tylko po tej stronie. I tam jest staw, do którego idziemy.
Zesrany jestem. Dotarłem już, słuchajcie, do Czarnego Stawu Gąsienica. I teraz czas przepłukać twarz, ręce, bo jestem cały uwalony, bo schodziłem z tej oto góry. No, także jestem z siebie naprawdę dumny, że to zrobiłem.
Dobra.
Czemu masz taką fryzurę śmieszną?
No.
No.
Zajebiście się bawiłem. Serio, i nigdy się nie walnąłem tym razem.
No, już masz praktykę.
Co?
Już masz praktykę.
Tak.
Ale masz fryzurkę śmieszną.
Zostawcie lajka za to i subskrybujcie kanał.
Zjeżdżalnia w zapadnie.
Jestem w Energylandii i świetnie się bawię. Na początku był Hyperion, później Śmiejżelki, później w dół. Także byłem też na bumerangu, bardzo fajnie. Później poszedłem zjeść. No i teraz byłem na takiej rwącej rzece, która była naprawdę przyjemna, bo była taka spokojna. Więc tak, słuchajcie, byłem na czymś takim, co się nazywa speed. Wjeżdża się 60 metrów, a spada się 110 km na godzinę. Tutaj na dole się wjeżdża przez wodę i jest się później cały mokry. Czy wiecie, że Zadra ma drewnianą konstrukcję?